Dwudziestolatka, tymi takimi fajnymi, że tutaj wykop, tu coś, no to łykamy tych młodych wyborców, okej, ale to moje pokolenie ludzi po czterdziestce, którzy my już pamiętaliśmy, jak ta Solidarność zrobiła balona.
To jest dosyć proste, nie muszą mówić swoim rodzicom, mamo, jak nie głosujesz tak jak ja, to ja wyjeżdżam. I to w sumie załatwia temat. Nawet jak mama pracuje w urzędzie skarbowym.
Dokładnie.
To jest broń ostateczna.
Znaczy ja myślę, pan jak pan mówi, że ludzie czterdziestoletni...
Nie, mi chodzi o tą merytorykę, że co do mojego pokolenia wy musicie mówić merytorycznie popsuć, co z ZUS-em, co ze służbą
Tak.
Błagam, proszę mi nie mówić, że do pana pokolenia trzeba merytorycznie.
zdrowia, co z wiadomo.
Ja znam to pokolenie. Me merytorycznie nam wypieraliście takich nie innych ludzi przez dwadzieścia parę lat. Merytoryka was przekonywała do tego po prostu. Mądrość! Lecha, Le, Lecha Wałęsę wierzyliście, w Tymińskiego część ludzi nawet wierzyła, w Leppera wierzyli, w, w Tuska, Kaczyńskiego, w Millera i tak dalej. Merytoryką was przekonywały kolejne rządy.
Tak, a ciekawe, a ciekawe ile tych...
Ale oni państwa...
A ciekawe...
Jak ktoś powiedział merytorycznie, trzeba się było ubezpieczyć, jak była powieść, to poszedł do piachu z całą swoją formacją, za to, że powiedział kilka słów prawdy. Teraz każdy, kogo, kto mówi prawdę, nieważne na jakiej bombie wtedy był, to idzie do piachu. Przecież co ci ludzie kłamali przy tych taśmach prawdy? Większości, no ZUS zdechnie i nie będzie kasy na ZUS. Jakby to powiedział Donald Tusk, to jest posprzątane, to jest merytoryka. Nasze pokolenie chce merytoryki. No takich nam ludzi wybieracie po prostu i jesteśmy gdzie jesteśmy, dzięki panu, pańskiemu pokoleniu, bo to wy jesteście aktywni.
No, sorry, ja akurat na Janusza głosuję od dziewięćdziesiątego czwartego roku, także...
Dobrze, to dzięki pańskiej żonie.
No.
No właśnie, kończąc, kończąc tą krótką moją wypowiedź, ja mówię, że yy, uważam, że dopiero się zaczyna, ten cały ruch nasz się zaczyna i myślę, że ludzie troszeczkę tak jakby otrzeźwieli. Z tego powodu, że tak jak pan mówi, pana pokolenie to jest moje pokolenie. I ja to rozumiem.
No, no, nie, ja to
I teraz to pokolenie, które było dwadzieścia lat temu u-, uważane za gówniarzy, cały czas przetrwało w jakichś tam okopach, prawda, przetrzymało te swoje, teraz zaraża innych i mówi, słuchaj, ty głosowałeś na Tuska, nie?
Trochę szara strefa, trochę tego, kombinacja.
I zobacz, i ja, jaki, jaki jest kanał, nie? Zobacz, teraz są jakieś tam taśmy, coś tam, coś tam się dzieje, a nie jest tak jak mówił.
Budżetówka na Tuska głosuje.
Mówił, że damy wam, ale nie mogą nam dać z tego powodu, że nie ma z czego dawać. To, to jest proste. I to jest, uważam, podstawowy argument. Ja wychodzę z założenia, że każdy powinien odpowiadać za siebie i każdy powinien pracować na siebie. Do pana, jeżeli chodzi o prywatne szpitale, daj Boże, żeby było jak najszybciej. Jak najszybciej. Nie musielibyśmy N F Z utrzymywać na samej górze, później wojewódzkich, powiatowych, gminnych, jeszcze innych. Uważam i pielęgniarek, i lekarzy. Uważam, że jakby jedna trzecia poszła tych pieniędzy na pielęgniarki i na lekarzy, mielibyśmy fantastyczne prywatne, e, szpitale. A powiem panu, że jeżeli by powstał szpital prywatny tutaj, na przykład ginekologiczny, dajmy na to, w, w Sandomierzu, niech pan uwierzy, miałby pełne obłożenie, też byłby kolejki.
Nie, on, on sobie świetnie radzi. No w Rzeszowie jest na przykład e, ginekologiczny.
sto procent. Właśnie. Także nie, nie mówmy, że szpitale prywatne są złe, bo ja nie pamiętam y, od dzieciństwa, w dzieciństwie pamiętam, że sobie leczyłem, y, że tak powiem, państwowo zęby, prawda?
Pro, problem, którego ludzie się boją najbardziej, to jest onkologia po prostu.
Tak to wygląda. Ale to ludzie, ale to ludzie, to ludzie, ludzie, po prostu ludzie kłamią, dlatego że yy, mówią, a skąd wziąć pieniądze na operację, która jest yy, warta milion złotych? Takiej operacji jest Jedna na milion.
Z fundacji pani Kwaśniewskiej.
No tyle, jeżeli chodzi o mnie, bardzo dziękuję.
Słuchajcie, to ja bym sobie bardzo życzył, żeby wygląda na to, że ten Sejm jeszcze z rok potrwa. Bardzo bym się cieszył, gdybym z waszego okręgu wyborczego miał kolegę senatora, to by już dwóch nas wtedy było, a, a mamy dwa inne okręgi, bo mamy okręg Mińsk, Garwolin e, i Wyszków, chyba Wyszków, nie, Węgrów. I mamy trzeci okręg, czyli okręg Rybnicki, w którym Janusz Korwin-Mikke rok temu e, kandydował. I byłoby fantastycznie, gdybym miał kolegę senatora z waszego okręgu, czego wam i sobie życzę. Słuchajcie, e, rozpoczynają się wakacje, moje dzieci chyba już tam spaliły ten hotel i góry i tak dalej. Bardzo wam dziękuję za to, że ten piękny wieczór spędziliście, marnując na słuchanie jakichś tam rzeczy nudnych i drętwych. No i dziękuję serdecznie. No i cóż, jak ktoś chce sobie ze mną zrobić fotę, to jak najbardziej jestem otwarty. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze od siebie chciałem powiedzieć, że zachęcamy do zapisywania się do młodzieżówki i do partii oraz y, jest na sali kolega, który poprowadzi Klub Republikański, y, Stowarzyszenie Republikańskie w Sandomierzu. Hubert, pokaż się.
O, bardzo miło. To jest fantastyczne, zobaczcie, jacy młodzi ludzie się biorą za robienie różnych rzeczy i to jest po prostu coś, co naprawdę dodaje otuchy nadziei i cóż, no balonuję do przodu, jedziemy.
I drugi kolega obok, za, y, Stowarzyszenie Koliber.
Chętnie tylko musimy